Chodź tutaj. Chodź tutaj. Mamy go, dobra, jest z kosy karambita Golda, normalnie frag. Siema. <laughs> Co ja ugrałem? Mamy. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, w dzisiejszym materiale zagramy w każdej rundzie, moi drodzy, inną bronią, innym skinem, kochani, i zobaczcie, jak to wszystko wygląda, czy, moi drodzy, wygramy, czy przegramy, trzymajcie się, oglądajcie do samego końca i oczywiście zostawcie łapkę do góry i się was też zapraszam na oczywiście live'a o godzinie 21, a my, moi kochani, lecimy z tym meczykiem. No i kochani, jakby inaczej, oczywiście zaczynamy od Glocka, to ja akurat nie mamy relika, moi kochani, tylko mamy Glocka jakiegoś zwykłego, ale się udało zrobić fragensa, dobra. Kolega jeszcze tutaj idzie, kolejny jakiś, ajajaj, dobra, nas zabił, no było ciężko, ale no co z Glockiem miałem zrobić, kurka, przecież z Glockiem się nie da grać. I lecimy dalej, moi drodzy, mamy drugą rundę i petkę w naszych dłoniach, na pięknym słonecznym Sandstone, moi drodzy, czy wygramy rundę z petką, czy w ogóle zrobimy fraga, bo to jest najbardziej ciekawe i w tym wszystkim, moi drodzy, aj, biegną po mnie, trzymaj tam nejda. Kumplu złoty, dobra, palimy to, palimy, ja tam nie trafiłem w gościa. Normalnie trafiłem w gościa. Dobra, sfleszuję go i jadę, widzowie. Ej, widzowie, wiecie co? <laughs> Miałem włączony mikrofon w gierce i cały czas gadałem do ziomków z teamu. Trzecia runda, moi kochani, i oczywiście dual beretki w naszych dłoniach. Jak na razie po jakichś fragów to ja chyba to nie idę. Tak mi się zdaje, ale mamy fragensa. Słuchajcie, to te dual beretki naprawdę mocne. Naprawdę mocne. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, goście są na bombsite B. Trzeba może tutaj porobić fragi, polecić na gości. Nie patrzeć się tam, że normalnie enemy mamy chyba na plecach, tylko po prostu lecieć. Ale widzę, że tutaj, moi drodzy, już fragów nie ma. No a coś potężni zawodnicy z mojego teamu są. No kurka wodna, że taki team mi się trafił potężny, no to ja, kochani, nie mam żadnych pytań. Czy to jest jakiś zawodnik? Potrzebowałbym, moi kochani, fraga. Fraga bym potrzebował. Nie masz gościa tam na longu. Tam gościa nie ma. To może być na szorcie. Albo na bombsite A, słuchajcie. No jednak jest na bombsite B, no niestety. Ale teraz czas, moi drodzy, oczywiście na Teka, a później na oczywiście Digla. Moi drodzy, dzisiaj o godzinie 21 jest live na TikToku. W ogóle bardzo wam dziękuję za wczorajszą, moi drodzy, aktywność. Było was, moi drodzy, ponad 670 osób i też, moi drodzy, był konkursik. Wbiliśmy, moi drodzy, razem 10 tysięcy obserwujących, a także, moi drodzy, powoli dobijamy 11 tysięcy, więc jakby bardzo wam dziękuję, moi drodzy. Wbijcie dzisiaj, też będzie ciekawie, moi drodzy, i możliwe, że jakiś konkursik dla was będzie. Dobra, trzymaj tam najda. Pod pachę. Dobra, mamy go, mamy go, widzowie. O kurka wodna. Lecą schować, dobra, uciekam. Uciekam, zostaw mnie. Dobra, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale chłopak strzelił nam idzie. Dobra, lecimy. Akcja, reakcja normalnie. O nie! Dobra, trudno, tak robię.
O nie! Dobra, słuchajcie. Tak, to nie jest w ogóle moja broń. To nie moja broń, ty. Ale niestety przegraliśmy, moi drodzy, rundę. Przegraliśmy pierwszą rundę. Ale słuchajcie, teraz wkracza na rejony Digler Habi. Digler Habi. Moi drodzy, Digler Habi. Żebyście słyszeli, Digler Habi. I teraz, moi drodzy, Ejsik leci. Ejsik dla mojej normalnej tej widowni. Normalnie kosmos w enemy. Myślałem, że kosmos na serwerze, no ale dobra. Cyk. Fleszyk. Nie ma nikogo. Pierwszy raz nie ma nikogo. Co jest w ogóle grane? Dobra, lecimy dalej. Karamba. Dobra, tak. Moi drodzy, palimy. Cyk, sprawdzamy, tutaj nie ma nikogo. Lecimy. Ja nie mogę. Co tu się dzieje w ogóle, widzowie? Co to za mecz? Dobra, leży. Dostał głowę. No nie, w ogóle, ja nie wiem, jak w ogóle głowy nie są za pierwszym razem. To mnie zastanawia. Zastanawia mnie to bardzo. Uhuhu, ale głowy, ale głowy. Chłop to chyba w takim szoku ciężkim, jak ja po tym, jak wczoraj mi poleciała kosa, moi drodzy. Dobra, poszedł na longa, ale normalnie cymbał mały. Dobra, lecimy na B. Ja mu zaznaczę, że tam jest gościu. Dobra, weźmiemy to kałacha, ale nie gramy kałachem, moi drodzy, bo to jest oczywiście Deagle. To jest Deagle, moi drodzy. Dobra, spalimy tam daleko. Dobra, uciekam, bo tam gościu normalnie z kałachem biegnie na mnie. Ho! Normalnie kwintesencja standoffa i grania z Digla, widzowie. Kwintesencja, kochani, kwintesencja. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do kolejnej broni. To jest oczywiście Mac 10. Matko jedyna, kwintesencja standoffa na najwyższym poziomie. No naprawdę, widzowie, takie bomby rozdać to tylko u mnie, moi drodzy. Tylko na kanale zostawcie suba z dzwonkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo dobijamy razem 40 tysięcy. Jest gościu. Tam jeszcze jest drugi. Damy mu szyszkę w stopę. Ale inteligentny gość. No nie powiem widzowie, ale zaskoczył mnie, rzucił mi granat. A to jest, moi drodzy, rzadkość. Dobra, dzisiaj w ogóle jakiś taki łatwiejszy meczyk mi się wydaje, łatwiejszy meczyk. Mamy, moi drodzy, 7 fragów. 3, moi drodzy, ogólnie z samego Digla. Ale teraz z tego tutaj Maka to ciężko będzie chyba jakiegoś fajnego fraga zdobyć. No i gościu jest na ninja. Dobra, to damy mu palaka, bang. O nie, trzeba wyciągnąć. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Mamy go, dobra, jest z kosy Karambita Golda, normalnie Fragens, easy, easy. Dobra, jest pięknie kapitalnie. Ale słuchajcie, reguła od zasady jest taka, że mogę kogoś zabić z kosy, jeśli jest na to, moi drodzy, możliwość. Teraz mamy dalej Karambita Golda, więc jest elegancko, ale przechodzimy także na broń wyższą, czyli oczywiście MP5. W ogóle jak wam się gra z MP5, lubicie grać z MP5, czy to jest jedna z waszych ulubionych broni? Napiszcie, moi drodzy, w komentarzu.
Czy lubicie grać z tej brońki, bo uważam, że jest naprawdę, naprawdę piękna. A przynajmniej ten skin, moi drodzy, jest tak piękny. A dobra, lecimy, dawaj na ten bombsite A. Tam jest Zetka. Stary, co ty tam klikosz? Chłop nie ogarnął, ty. Chłop normalnie dostał laga mózgu. Jak zobaczył Habiego, co on tam robi na tym boksie. No kto by się spodziewał? Gościu wychyla, to patrzy tutaj, nie? Nie patrzy na boksa, tylko patrzy tam. Dobra. Jestem 1 na 2, widzowie. 1 na 2. Dobra, lecę. Lecę przed siebie. O nie! Minus 5 HP już na samym starcie. Mi się wydaje, że tutaj gościu na case'a gra. No aj, ale bomba! Ale bomba! Ale bombeczka! Uciekam. Aaaa! Zostaw mnie. Mam pomysł, on tutaj gra. Zaraz go tam złapiemy. Bang! Przeżył! Ale to jest ta runda, widzowie, to jest ta runda, moi drodzy, tak się ugrywa właśnie mecze. Tak się ugrywa mecze, kochani. Dobra, słuchajcie, a teraz lecimy na coś normalnie bardziej crazy'owatego, czyli, moi drodzy, lecimy na P90, nie potrafię grać. Jeśli to jest jedna z waszych ulubionych broni, napiszcie w komentarzu, bo ja bym nie napisał w komentarzu, bo to nie jest moja ulubiona broń, zdecydowanie. Nie lubię tej broni, nie lubię ją grać po prostu, kochani, nie lubię ją grać, no co tutaj mogę dużo powiedzieć, no. Słabo się mi nią gra i tyle. Na bombsite, a już stracili wiarę? Pozytywny rezultat? Kolega to chyba nie ogarnął, co się dzieje na midzie? Lecimy, mój drodzy, na niego. Znajduję tam, moi drodzy, nowym granatem. Dobra, dawaj, dawaj, lecimy. Lecimy na enemy, widzowie. Nie mam palaka? Mam palaka, dobra, palę tam. Nie ma gościa. Nie ma gościa, czyli na bombsite A są. Idą już tam. Dobrze, dobrze, dobrze zginął mój. Mam więcej możliwości na fragi. No i po co te fragi robisz? Gościu malinowy. Dobra, ostatni jest na plecach! No właśnie, no właśnie. Wiedziałem, że jest na plecach, widzowie. Wiedziałem, ale teraz przejdziemy, moi drodzy, na karabiny. Albo w sumie, tak na karabiny. Aj, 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 dobra, na karabiny. Trudno, moi drodzy, trudno. Gościu malinowy w enemy będzie musiał normalnie powąchać mojego fimfala. I powąchać lufę, kurka wodna, bo tutaj naprawdę z tej lufy będzie normalnie leciało, no będzie leciało, widzowie. Dobra, gdzie jest enemy, ty? Gdzie jest enemy? HS gościu pisze, pisze HS. HS-y? To ja nie wiem, stary, jakie ty masz HS-y.
Ale już masz stary HS-a jednego, headshota tak zwanego. A spalimy sobie, może będziemy mieć jakąś, moi drodzy, asystę. No dwóch na bombsite, oni nie dadzą rady, widzowie. Mamy kolejnego HS-a. Dobra, lecimy, lecimy. No i wygraliśmy, moi drodzy, meczyk. No taki meczyk, no takie emocje. Ale ja, moi drodzy, teraz was oczywiście zapraszam na kolejny mecz, bo tego challenge'u jeszcze nie dokończyliśmy. A my, kochani, jesteśmy oczywiście na Dune i tutaj będzie oczywiście druga część tego materiału. Nie dokończyliśmy tego challenge'u, więc trzeba będzie to zrobić. Oczywiście nowa kosa jest już w ekwipunku w mojej łapie, a tam się dzieje akcja. Słuchajcie, w pierwszej rundzie będziemy, moi drodzy, grać chyba tylko kosą. <laughs> Później pójdziemy, moi drodzy, oczywiście po karabin. Tylko teraz tutaj trzeba poczekać na gagatka. On tam siedzi. Ja go słyszałem. On tutaj gra, no właśnie. Mateka. Słyszał mnie. Słyszał mnie. Chodź tutaj, chodź tutaj, gagatku. Chodź tutaj, chodź tutaj. Dobra, udało się go dorwać. Pierwszy fragment z kosy jest i, moi drodzy, lecimy od razu po M4, bo wcześniej oczywiście graliśmy jakby Famasem, tylko że po Tero, więc teraz, moi drodzy, M4 po prostu trzeba będzie zgarnąć. Następnie będzie M16 i będziemy lecieć, moi kochani, aż po AWP, snajpereczki i oczywiście inne hece. Więc tak, słuchajcie, jesteśmy po CT, bo wcześniej graliśmy po Tero, więc żeby oczywiście była równość, to oczywiście jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. A widzę, że tutaj enemy nie ma, gdzie jesteśmy. No niestety, <laughs> jak się przestraszyłem. Dobra, to lecimy dalej w takim razie. Tutaj wymachuję moją nową koską normalnie. Nowa koska w łapie to oczywiście jakaś świeżość, jakaś fajna rzecz. Słuchajcie, ona jest z oczywiście Gold Passa, więc jakby widzicie, że naprawdę ładnie wygląda na przykład w tym tutaj miejscu. No patrzcie, jak ładnie się wyróżnia. Nie no, ja uważam naprawdę, że jest topowa. Jak to jest, moi drodzy, funk, to jest topowy, nie? Naprawdę jest topowy. Dobra, nie udało się, moi drodzy, za dużo zgarnąć oczywiście w tej rundzie poprzedniej, więc lecimy teraz z M16. I żeby oczywiście była, moi drodzy, równość, ja was zapraszam dzisiaj o 21 na streamka. Będę, moi drodzy, rozdawał coś dla was i więc, moi drodzy, będziecie mogli zgarnąć. Wczoraj na przykład widzu wygrał kosę, która poleciała ze skrzynki na live'ie, moi drodzy, czyli oczywiście Butterfly'a wygrał, moi drodzy, Butterfly'a wygrał. A poprzednio widzu, wiecie co wygrał? Rękawiczki, kochani, rękawiczki wygrał. Dobra, tej flesza się odwracam od niego. Jeszcze dostanę jakąś bombę. Jest tutaj ktoś? Halo, halo? Dzień dobry. Oho, siemano. Siemano, dzięki tutaj oczywiście za... Nie wiem co w sumie, ale dzięki. To chyba dzięki za... Kałacha? Chociaż... Ojej. Ojejku, nie zabiłem go. O matko, on tam siedzi cały czas, ty.
Leży jeden. I leży drugi. Matko, jedna trzeci. Mamy to! Ugrana runda! Ugrana runda, widzowie! Ale normalnie zagrane na IQ! Dobra, w sumie, moi drodzy, przechodzimy teraz do pomp. To będzie chyba najgorsze, co może być. Słuchajcie, lecimy z Fabem. Matko, jedna w sumie podoba mi się całkiem ten tutaj oczywiście nowa, moi drodzy, możliwość kupowania i sprzedawania, bo przynajmniej można się rozgarnąć, co jest oczywiście o wiele, wiele łatwiej. Ale tak czy jak napiszcie wy, czy wy byście chcieli, moi drodzy, jakiegoś darmowego skinka, jakiegoś golda? Jeśli tak, to wpadnijcie, moi drodzy, oczywiście na streama i napiszcie, że chcielibyście goldzisza. A to widzę, że kolega samobójca jakiś, patrzcie, chłop co mi flesza rzucił. Nienormalny, no nienormalny, no. Dobra, uciekam. Ale chłop wyrwał bombę. Dobra, tam jeszcze na A jest, dobra, to lecimy po tego gościa na A. Na A będzie łatwiej, bo on jest na blisko. No i mi wziął Fragensa, no to nieźle, wariacie. Dobra, to lecimy. Słuchajcie, miałem taki plan na odcinek. Bomba na głowę, ciekawe ile dostał HP. Dobra, easy. Siema. No mamy rundę wygraną, ty, ale tu się dzieje akcja. Normalnie na tym Dune to łatwiutko się gra. No przecież to jest, moi drodzy, łatwizna. Łatwizna na razie. Słuchajcie, takie challenge z palcem w nosie, kochani, z palcem w nosie. A drugi normalnie palec w uchu i normalnie zamiast na czterech to gram na dwóch. <laughs> Taka akcja. Ale słuchajcie, teraz lecimy z SM 1014. Nowy skin, nowa broń, zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Karambol, dostałem biało, sam sobie rzuciłem. Dobra, na tym konektorze tutaj widzę, że akcja niezła się dzieje. A siemano. Dobra, elo. Akcja fajna. Jak na Bałtyku, ale w ogóle paka jest na side B. Dobra, lecę, widzowie, to jest ten moment. To jest ten moment, żeby pokazać skilla z pompy. Dobra, wrzucił, moi drodzy, na oczywiście murek, taki najdzik. Bardzo dobry, zobaczcie, że on tam leci idealnie. Ale chłopiec na longu i dostałem bombę. Słuchajcie, jednak to SM1014 jakoś tak cieniutko, cieniutko na ten taki średni dystans, ale tak czy jak wygraliśmy, moi drodzy, mamy 5-0, teraz będziemy mieć i teraz, moi drodzy, przyszedł czas na mega ciężką broń, czyli zastanówcie się, moi drodzy, jaka to może być ciężka broń, bo ja uważam, że to będzie oczywiście krowa, krowa, moi drodzy, krowa. A nie, słuchajcie, jeszcze spas. O kurka, można, dobra, jeszcze spas. Wybaczcie mi, wybaczcie, to jeszcze tutaj oczywiście spasik. A w ogóle gracie ze spasa, czy jednak już ten spas odszedł gdzieś tam w niepamięć, jeśli chodzi o wasze wyposażenie w niektórych rundach?
Dobra. Sfleszowałem. Znajdowałem. Zabiłem. Chłop jaką bombę dostał, to ja nie wiem, czy normalnie zaraz go tam nie wezmą do jakiegoś stomatologa, żeby zęby sprawdzać, czy ma wszystkie. O kurka. Zaraz ja nie będę miał zębów, ty. Chłop normalnie jak mi rzuci kamieniem. Co? Co się działo? Chłopie, ty sobie internet kup, a nie ciągniesz od sąsiada. Jeszcze okradasz mi kolegę. Niedobry człowiek, normalnie jakiś złodziejaszek tutaj się nam wkradł na serwery. Dobra, lecimy dalej. Normalnie akcja niezła. Mam jeszcze fleszyka. Kolega był na konektorze. To sfleszujemy mida. Aha, 14 HP i przeżyłem. Zbejtuję, że tutaj idę. Taki bejcik, widzowie. Pewnie dostał strzała. Na pewno dostał. A paka to w ogóle tam leży, tam przy B. Dobra, to ja lecę do tego B. Aha, no to już się zaplantowali. No to nieźle. Pozdro. Pozdro, widzowie. Mam tu jakieś granaty? Z granatów to ja tutaj chętnie bym pograł. Niemożliwe, że tutaj ktoś gra na schawki. Tam gra kolega jeden. Nie zobaczył mnie! Siema. <laughs> Co ja ugrałem? Co ja ugrałem? Normalnie cheater Habi z pompy. Ze spasa. Słuchajcie, jeśli chcielibyście odcinek mecz rankingowy tylko ze samego spasa, zostawcie lajka, moi drodzy, i napiszę, że chcemy odcinek tylko ze samego spasa. Chłop co rozdał. Chłop normalnie rozdał enemy jak świeże bułeczki. Nie wierzę, widzowie, nie wierzę. Ale to było piękne. No słuchajcie, challenge pokazuje, z jakich broni jesteśmy dobrzy, a z których nie jesteśmy. Zróbcie taki challenge, moi drodzy, sami, u siebie w domu. Zobaczcie, z czego wam, moi drodzy, najlepiej idzie i wtedy będziecie wiedzieć, jakie brońki sobie tam mainować. A pewno wiem, że tej krowy nie będę mainował. Chłop, co mi rozdał? Strzelił w moją głowę jak w dynię normalnie w Halloween. Dobra, widzę, że tutaj akcja się dzieje jak na Bałtyku. Max, ty Max, normalnie Polak. Polak rodak normalnie. Dobra, tam jeszcze jeden kolega jest, ale chyba to przegrają, widzowie. Oni chyba to przegrają. Tak mi się wydaje. Dobra, słuchajcie, no wywalcie szybciej, bo ja tutaj chciałem za WP pograć. O matko jedyna, chłop bez reakcji, słuchajcie, chłop bez reakcji. Normalnie w standoffa, ja na jego miejscu zamieniłbym standoffa na jakieś szachy online najlepiej, bo tutaj ewidentnie nie poszło. Pawelcio, to jest Pawelcio.
Ale akcja, ale normalnie poszli. Max i Pawelcio. Maxiu, zmień normalnie na szachy online albo nie graj AWP-ą. Dobra, lecimy na M40. Na M40, ale jak sobie myślę, M40, dobra, trudno. M40, później będzie AWP, damy widzowie radę. Patrzcie, w ogóle mamy nową kosę, kolejna, moi drodzy, w kolekcji. Bardzo ładna, uważam, że topowa, jeśli chodzi oczywiście o standoffa i o sztylety. Siema. Ja po fraga. Dobra, palę tam. O, białe się rzucają. Oho. Biegną. Dobra, uciekam, uciekam, ale akcja, ale gang tam jest, ty. Jeszcze mit idzie. Dobra, o, no scope. Chodź tutaj. Nie, nie. <laughs> No nie wierzę. Miał być no scope, widzowie. Miał być no scope. Ty, ale mocarna ta dziewczyna. Jakaś taka przepotężna bym powiedział. Ale słuchajcie, no ten no-scope, on tam nie siadł, on tam nie siadł. A normalnie było tak blisko. Dobra, ale teraz trzeba pokazać się gra tutaj oczywiście z AWM Treasure Hunter. Najdroższa, jedna z najdroższych, moi drodzy, AWM w historii gry, moi drodzy. Ja idę na mida, mamy bajoneta i to jest moment, żeby wygrać. Wygrać, obojętnie jak, ale żeby wygrać rundę. Co to taka akcja? Jak na Bałtyku, ty. Dobra, fleszuję sobie, easy. To i tak są randomy widzowie, no. Widzieliście tam w ogóle gościa było widać? No scope, bang. Co jest? Gdzie to się dzieje? A to na longu, dobra. Skończył się palić, skończył. Zaraz tutaj będzie fragmencik zaraz do mnie. Dobra, jednak... O nie, tam jest akcja. Tam jest akcja, widzowie. Tam się dzieje młyn. Dobra, uciekam. Coś tutaj wychyli. Dobra. Mamy. Ale żem zrobił! Ale szybka akcja! AWM Treasure Hunter. Najlepsza snajperka chyba w Standoff 2 i we wszystkim, ty. Normalnie. Moi drodzy, za ten challenge wam bardzo mocno dziękuję. Jak widzieliście, naprawdę się dobrze bawiliśmy. Wbiliśmy, moi drodzy, 199 level, kochani. Ja wam bardzo dziękuję, słuchajcie, wbijajcie się oczywiście na TikToka, będzie ciekawie, będzie się działo. A my, moi drodzy, tutaj dostaliśmy plus 60 coinów, plus 70, plus 80. Dziękuję bardzo, moi drodzy. Trzymajcie się, dziękuję za dzisiaj i hejka.